O znaczeniu pieniądza, nie tylko tym materialnym, o jego losach na przestrzeni wieków, zmieniającej się szacie graficznej i ukrytych w niej znaczeniach dowiemy się z wystawy zatytułowanej Historia Złotego i nie tylko. Tę od 21 kwietnia oglądać można w Muzeum Regionalnym w Kozienicach. Ekspozycja objęła kolekcję numizmatów kozieniczanina Grzegorza Przybysza, przez co nie dotyczy tylko złotego, a także została uzupełniona planszami informacyjnymi opracowanymi w Narodowym Banku Polskim. Ponadto specjalnie na okoliczność wernisażu i wyłącznie na czas jego trwania NBP zaprezentowało dwie serie monet nawiązujące bezpośrednio do tej wystawy. Więcej na ten temat opowiedziała nam uczestnicząca w spotkaniu dyrektor NBP Ewa Waszkiewicz.
Jedna seria to Dzieje Złotego. Tam są cztery monety, piękne monety, bo pierwsza z nich przedstawia jedną złotówkę z 1924 roku, a więc mamy tu do czynienia z reformą Władysława Grabskiego. Natomiast druga seria monet to historia monety polskiej i tutaj praktycznie przechodzimy przez dzieje od początku działalności menniczej aż do tak naprawdę zakończenia tej działalności menniczej za czasów saskich. Prezentujemy 15 monet z tej serii.
Ewa Waszkiewicz zwróciła też uwagę na jeden ważny aspekt łączący wszystkie pieniądze. Chodzi o przesłanie.
Zarówno monety, jak i banknoty Narodowego Banku Polskiego to są wartości, na których przede wszystkim prezentujemy ważne postacie, ważne wydarzenia. My bardzo chcemy, żeby wartości kolekcjonerskie bezpośrednio nawiązywały do ważnych wydarzeń z historii Polski.
O ciekawostkach związanych z prezentowanymi numizmatami, a także o kulisach powstawania wystawy opowiedzieli też kolekcjoner Grzegorz Przybysz i kurator wystawy Grzegorz Kocyk. To właśnie ich oraz przybyłych gości, wśród nich zastępcę burmistrza gminy Kozienice Dorotę Stępień, członkinię zarządu SKOK Energia Iwonę Chrząszcz oraz towarzyszących Ewie Waszkiewicz, Artura Kowalika i Natalię Dybowską powitał dyrektor Muzeum Regionalnego Maciej Kordas.
Myślę, że posługując się banknotami i monetami na co dzień, nie zastanawiamy się nad ich wartością artystyczną, emocjonalną, nad wizerunkami, które na nich się znajdują. I taka wystawa pozwoli na obejrzenie i na refleksję i zaciekawienie tym, co tak naprawdę widzimy na co dzień, ale czego tak dokładnie na co dzień nie oglądamy.
Wystawę Historia Złotego i nie tylko w Muzeum Regionalnym oglądać można do 18 czerwca.